Dzień dobry. Dowiadujemy się coraz to nowych informacji dotyczących nowej kancelarii prezydenta. Na początku sierpnia Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony i obejmie urząd. Jacek Gądek z Newsweeka napisał, że Przemysław Czarnek jest poważnym kandydatem na szefa kancelarii prezydenta. To trochę było zaskakujące, dlatego że wiele osób uważało, iż funkcja szefa kancelarii jest w dużej mierze taką pracą czysto administracyjną, ale oczywiście wszystko zależy od tego, kto na tym stanowisku się znajdzie, bo jedne osoby rzeczywiście pełniły funkcje stricte administracyjne, ale inne z kolei potrafiły z tego zrobić stanowisko polityczne. Mowa jest też o Pawle Szefernakerze, który może zostać szefem gabinetu politycznego. No to już jest stricte polityczna funkcja takiego doradcy prezydenta. No i mowa była także o Sławomirze Cenckiewiczu, który miałby się znaleźć w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Chciałam powiedzieć kilka słów na temat tych osób, to znaczy najwięcej na temat Przemysława Czarnka, bo muszę powiedzieć, że spotkałam się z ciekawą reakcją na temat tej kandydatury w kręgach rządowych i z tą informacją chciałam się z Wami podzielić, ale może zacznę od Sławomira Cenckiewicza. Już nagrałam jeden odcinek poświęcony profesorowi Cenckiewiczowi. Bardzo Wam polecam ten odcinek. Napisałam też tekst w Gazecie Wyborczej. Natomiast dowiedziałam się różnych ciekawych rzeczy ostatnio i chciałam się z Wami podzielić tą wiedzą, bo uważam, że no, co tu dużo mówić, mianowanie Sławomira Cenckiewicza czy powierzenie mu jakichkolwiek funkcji w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego jest decyzją moim zdaniem nieodpowiedzialną. Z moich informacji wynika, że Sławomir Cenckiewicz miał problem z dostępem do informacji niejawnych, a te problemy wynikały z tego, że zataił pewne istotne informacje w trakcie wirówki dokonywanej przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To jest taka wirówka, która, jak wiecie, sprawdza wszystkie aspekty życia delikwenta po to, żeby nie było na niego żadnych haków, żeby wykluczyć wszelkie działania służb specjalnych, szantażu i tak dalej. No i okazuje się, że jednak Sławomir Cenckiewicz pewne informacje zataił. Nie mogę powiedzieć, jakie to są informacje, to są dane wrażliwe, ale niepokojące były także informacje tego typu, że w momencie, kiedy funkcjonariusz chciał mu wręczyć tę decyzję dotyczącą właśnie dostępu do akt, to Sławomir Cenckiewicz zachowywał się, nazwę to bardzo delikatnie, nietypowo.
I jednak uważam, że do najwyższych stanowisk w państwie powinny być dopuszczane osoby, no, które, co tu dużo mówić, nie budzą żadnych wątpliwości. Oczywiście do takich zadań jak właśnie kwerenda dla Mariusza Błaszczaka po to, żeby znaleźć jakieś kwity i wykorzystać je w kampanii wyborczej przeciwko ówczesnej opozycji, to do tego oczywiście Sławomir Cenckiewicz nadaje się bardzo dobrze. Natomiast nie do pełnienia ważnych funkcji z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa. Ja jeszcze pamiętam, że w tej komisji, którą Cenckiewicz kierował a propos likwidacji WSI, bardzo wiele osób narzekało, że panował tam straszny bałagan. Nie było wiadomo, kto do jakich dokumentów ma dostęp, po prostu hulaj dusza, piekła nie ma. No, to jest jednak działalność skrajnie nieodpowiedzialna. Słyszałam także, że bardzo duże wątpliwości ma Jarosław Kaczyński, ale to Karol Nawrocki upiera się, żeby Sławomir Cenckiewicz jednak w BBN-ie pracował. No cóż, nie wiem, jaka będzie decyzja, ale wiem, że dla bezpieczeństwa państwa no, nie byłby to dobry wybór personalny. Natomiast jeśli chodzi o Pawła Szefernakera, to uważam, że to jest polityk, który także zbierał dobre recenzje ze strony oponentów politycznych. Przede wszystkim muszę mu oddać, że bardzo ciężko pracował wówczas, gdy stał się pełnomocnikiem zajmującym się sprawami uchodźców z Ukrainy zaraz po agresji rosyjskiej na Ukrainę. Ten urzędnik pracował wtedy naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Ja oczywiście jestem sceptyczna i krytyczna wobec rozmaitych dokonań rządu Prawa i Sprawiedliwości i jeśli chodzi o uchodźców z Ukrainy, to absolutnie uważam, że to nie urzędnicy, nie administracja, nie rząd Mateusza Morawieckiego odegrał największą rolę, ale przede wszystkim całe społeczeństwo, wielkie pospolite ruszenie, taka sieć samopomocy, samoorganizacji, zupełnie oddolna, no, która, muszę powiedzieć, no, nie miała chyba w historii trzeciej RP precedensu. To było coś absolutnie niezwykłego, olbrzymia ofiarność, wolontariat, praca społeczna, dzielenie się wszystkim, co mieliśmy. Nie było czegoś takiego w historii trzeciej RP, ale oddaję też Szefernakerowi, że wtedy ciężko pracował. No i tutaj, co tu dużo mówić, jako szef sztabu Karola Nawrockiego, skoro Karol Nawrocki wygrał wybory, no to to jest także zasługa i praca Pawła Szefernakera. Ale chciałam na dłużej się zatrzymać przy postaci Przemysława Czarnka, dlatego że to akurat jest bardzo interesujący ruch. Nie wiem, czy ostatecznie taka decyzja zostanie podjęta. Słyszę od moich rozmówców z PiS, że tak naprawdę to Karol Nawrocki chciał mieć Czarnka. Inni jednak uważają, że zarówno Szefernaker, jak i Czarnek to są po prostu agenci Nowogrodzkiej. Jarosław Kaczyński chce w pełni kontrolować to, co się dzieje w kancelarii, jakie są plany, bo Kaczyński stosuje zasadę umiarkowanego, ograniczonego zaufania i wie, że zawsze taka osoba, która tak pełni tak wysoki urząd, w którymś momencie myśli o tym, żeby się uniezależnić i w pewnym sensie zarówno Szefernaker, jak i Czarnek mają pilnować, aby nie stało się to zbyt szybko. Mówi się także o tym, że Przemysław Czarnek ma dobre relacje z Konfederacją i jednak prezydent Karol Nawrocki, prezydent elekt, chce z Konfederacją utrzymywać dobre relacje. Zawdzięcza swoje stanowisko między innymi głosom Konfederacji. Czarnek swego czasu odwiódł klub Prawa i Sprawiedliwości od głosowania za wyrzuceniem z funkcji wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka, lidera Ruchu Narodowego, jednego z dwóch liderów Konfederacji, więc stąd te relacje są bardzo dobre. Natomiast reakcja pewnej osoby z kręgów <laughs> rządowych bardzo mnie rozśmieszyła, ponieważ ta osoba powiedziała mi tak: no to jest bardzo ciekawe, że Czarnek postanowił pójść do kancelarii prezydenta, bo jeżeli zostanie szefem kancelarii prezydenta, to musi złożyć mandat poselski. Oczywiście może tak być, że teraz będzie szefem kancelarii, a w 27 roku wystartuje ponownie w wyborach parlamentarnych i zdobędzie mandat. Może wtedy będzie roszada na stanowisku szefa kancelarii, ale nie to tu jest istotne. Najistotniejsze w tej historii jest to, że Czarnek, rezygnując z mandatu poselskiego, stając się szefem kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego, no po prostu ułatwia życie służbom i prokuraturze, ponieważ nie chroni go immunitet poselski. Wtedy bardzo łatwo można mu postawić zarzuty.
A czy rzeczywiście coś takiego jest planowane? No, tak jak usłyszałam, rozmawiałam z tą osobą z rządu, to odniosłam wrażenie, że sprawa jest jak najbardziej otwarta. Bo przypomnę, że Przemysław Czarnek odpowiada za program Willa Plus. To było rozdanie pieniędzy kilkudziesięciu milionów złotych organizacjom związanym z PiS na kupno nieruchomości, zresztą w bardzo atrakcyjnych lokalizacjach. I co więcej, zasada była taka, że to zaplecze pisowskie pobrało te pieniądze, pokupowało te wille, nieruchomości i wiadomo, że po kilku latach oni mogą dysponować tymi nieruchomościami tak jak chcą, po prostu je sprzedać, wynająć i wtedy będą mieli pieniądze na przykład na wypłacanie bardzo wysokich pensji zarządom takich fundacji. Oczywiście nowa władza, rząd koalicji 15 października, Ministerstwo Edukacji Narodowej zaczęło się domagać zwrotu tych pieniędzy. Jakieś pieniądze, chyba kilka milionów wpłynęło, ale inne organizacje odmawiały oddawania pieniędzy, więc pewnie będzie się to ciągnąć jakiś czas w sądzie. Natomiast to, co jest istotne, a mianowicie Centralne Biuro Antykorupcyjne weszło do Ministerstwa Edukacji Narodowej właśnie na bazie porozumienia z panią minister edukacji Barbarą Nowacką i z wiceministrą Joanną Muchą, która się zajmowała właśnie tym programem Willa Plus. I CBA prowadzi tam dosyć poważne śledztwo. Co więcej, śledztwo nawet miało się zakończyć, ale jednak zostało przedłużone do sierpnia, więc pytanie, co CBA tam znajdzie. Na przykład Najwyższa Izba Kontroli już jakiś czas temu badała ten projekt Willa Plus i tam się pojawiły takie sformułowania, że co najmniej 6 milionów złotych wydano po prostu nielegalnie, nawet wbrew tym zasadom, które samo Ministerstwo Edukacji za czasów PiS ustaliło. I w tym sensie odpowiedzialność może spoczywać na Przemysławie Czarnku. Dlaczego Czarnek nie został kandydatem na prezydenta, a został Nawrocki? Między innymi dlatego, że obciążała go Willa Plus. Oczywiście były też inne powody. Czarnek wcale nie cieszy się zbyt dużą atencją wśród wyborców Konfederacji, bo może z politykami Konfederacji to jakoś się tam układa, ale wśród wyborców nie ma wysokich notowań. Jestem bardzo ciekawa, jak się skończy sprawa tej Willi Plus, bo no, czytam tutaj, że na razie pieniądze oddało 7 organizacji. Największe kwoty to oddały Polski Instytut Rozwoju Społecznego i Gospodarczego, Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego, to tak po milionie mniej więcej, czy Muzeum Regionalne w Kutnie 500 tysięcy. I tutaj no, powraca właśnie ten raport NIK, że aż 6 milionów złotych przekazano nielegalnie. I dodajmy też, że śledztwo w sprawie programu Willa Plus prowadzi prokuratura okręgowa w Warszawie. Dotyczy artykułu 231 Kodeksu Karnego, czyli przekroczenia uprawnień przez urzędników ministerstwa. Oczywiście na razie śledztwo jest prowadzone w sprawie. Nikomu nie przedstawiono zarzutów, ale biorąc pod uwagę właśnie te uwagi Najwyższej Izby Kontroli, biorąc pod uwagę fakt, iż CBA przedłużyło badanie Willi Plus w Ministerstwie Edukacji Narodowej, no to i biorąc pod uwagę tę uwagę <laughs> osoby z rządu, że to bardzo ciekawe, że tak łatwo Czarnek się zrzeka właśnie swojego immunitetu, no to muszę powiedzieć, że tu mogą się zdarzyć jakieś ciekawe rzeczy. Nie przesądzam tego, bo nie wiem, co zrobi prokuratura, no ale w każdym razie wydaje mi się reakcja tego człowieka z rządu, tej osoby z rządu bardzo symptomatyczna. Ja też przypomnę, że Przemysław Czarnek no, ma bardzo dużo rozmaitych ciemnych punktów w swoim życiorysie. Jednym z nich są okropne słowa, jakie kierował pod adresem LGBT. Potem teoretycznie trochę się hamował, ale prawdę powiedziawszy, jeszcze jako wojewoda lubelski też mówił w sposób okropny na temat osób LGBT. Było to poniżanie tych ludzi. Zresztą tym zasłynął właśnie jako wojewoda lubelski, właściwie od tego zaczęła się jego kariera polityczna. A tak na zasadzie dygresji to powiem Wam pewną ciekawostkę, bo właśnie wzięłam się za książkę Weroniki Kostyrko o Róży Luksemburg. Bardzo Wam tę książkę polecam. No i tam jest taka śmieszna adnotacja, że była tabliczka na domu, w którym zresztą rzekomo Róża Luksemburg się urodziła. I słuchajcie, Czarnek tę tabliczkę zdjął. Ja rozumiem, że są zmiany dotyczące działaczy komunistycznych w drugiej RP czy w Polsce Ludowej, <laughs> ale ruszać tę Różę Luksemburg to jest naprawdę bardzo, bardzo śmieszne. Poza tym Czarnek oczywiście, oprócz tego, że atakował właśnie osoby LGBT, to też na swoim koncie ma działania takie kryjące, sprzyjające tym osobom, które opowiadały się za zamiataniem pedofilii pod dywan, pedofilii w kościele, to właśnie na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. KUL absolutnie się zmienił. Czarnek jakby i jego ludzie, jego sojusznicy zdominowali ten uniwersytet. On właściwie nie ma już nic wspólnego z tym uniwersytetem, który był tak popularny i szanowany choćby w czasach PRL-u.
No i jest jeszcze ustawa oświatowa, którą Czarnek bardzo ostro promował. Ona odbierała rodzicom wiele praw dotyczących wychowania dzieci, dawała olbrzymie uprawnienia kuratorom. Zresztą dlatego tak wolnościowcy za nim nie przepadają. Dodajmy, że Andrzej Duda tę ustawę na szczęście zawetował pod wpływem żony podobnież, także i były i decyzje dobre Andrzeja Dudy. No i jeszcze najbardziej mnie rozśmieszyła opowieść Czarnka w Radiu Z, że Karol Nawrocki nie będzie pozywał ani polityków Koalicji Obywatelskiej, ani Onetu w trybie wyborczym, żeby sprawdzić, czy faktycznie brał udział w działalności sutenerskiej w Grand Hotelu jako ochroniarz. No więc Czarnek powiedział, że nie, że Nawrocki nie będzie nikogo skarżył w trybie wyborczym, ponieważ jest ustawka Iustitii w sądzie okręgowym. Oczywiście to się okazało być nieprawdą. Sędziowie są losowani, nie ma takiej sytuacji, że oto już wyznaczono sędziów do danej sprawy. Przemysław Czarnek mówił nieprawdę, a Jakub Wende nawet podnosił, że najprawdopodobniej jednak ta sprawa mogłaby się po prostu toczyć w innym sądzie. No ale Czarnek upierał się, że ma tajnych informatorów w sądzie i że on wszystko wie. Oczywiście nic takiego nie miało miejsca, nie ma żadnych informatorów. Właśnie za to Jarosław Kaczyński Przemysława Czarnka lubi, że Czarnek może opowiadać rozmaite rzeczy i nawet mu oko nie drgnie, chociaż nie mają te rzeczy nic wspólnego z rzeczywistością. I właśnie prezes PiS takich ludzi uwielbia, niech jadą ostro, niech będą fajterami, niech kłamią, nie oglądają się za siebie, a jak ktoś ich złapie za rękę, to niech mówią, że to nie ich ręka, albo że oni czegoś nie mówili. Taki jest właśnie Przemysław Czarnek. Więc oczywiście nominacja dla Czarnka na pewno oznacza wojnę z rządem Donalda Tuska, taką już bezpardonową. Mówiłam też wcześniej Wam o tym, że Karol Nawrocki, tak mówią w PiS, ma bardzo dobry kontakt z Jarosławem Kaczyńskim, ponieważ jakby łączy ich jedna główna myśl. Chcą zniszczyć Donalda Tuska, chcą pozbawić go władzy, zniszczyć właśnie Tuska. Ponieważ Nawrocki uważa, że Tusk jest odpowiedzialny za ujawnianie rozmaitych informacji z przeszłości Nawrockiego, które były oczywiście w kampanii dużym obciążeniem. No, moje zdanie jest takie, że na temat każdego kandydata powinny być ujawniane wszelkie informacje, aby wyborcy mieli świadomość tego, na kogo głosują. No i tak będzie wyglądać ta kancelaria prezydenta Nawrockiego, kancelaria raczej wojenna.
To, czego się oczywiście obawiam, to to, że Nawrocki będzie ułaskawiał kolegów z PiS-u masowo, bo tak PiS działa. A tak dla odmiany to jeszcze powiem Wam na zasadzie dygresji, że właśnie przeczytałam informację w Wirtualnej Polsce, że prokuratura kieruje akt oskarżenia do sądu przeciwko m.in. Włodzimierzowi Karpińskiemu, byłemu ministrowi w rządzie PO-PSL i też innemu byłemu wiceministrowi. Nie zdarzyło się nic takiego, władza się zmieniła, akt oskarżenia mimo wszystko jest skierowany, mimo iż jest to człowiek właśnie związany niegdyś z obecną władzą. Tak powinien funkcjonować wymiar sprawiedliwości. Nie wiem, czy obaj ci oskarżeni są winni, póki nie skaże ich sąd, są niewinni. Nie wiem, jaki będzie wyrok, ale wiem, że to jest kolejny dowód na to, że prokuratura działa zgodnie ze standardami najwyższymi w państwie prawa i wysyła akt oskarżenia niezależnie od tego, czy dana osoba jest związana z obecnym rządem, czy nie. Niestety za czasów PiS-u takie zasady nie obowiązywały, a sprawy dotyczące polityków PiS-u były skręcane przez prokuraturę nadzorowaną przez Zbigniewa Ziobrę. Dziękuję Wam bardzo za komentarze, które oczywiście czytam. Dziękuję za polubienia i za subskrypcję. I zapraszam oczywiście do odsłuchania, zobaczenia następnego mojego odcinka z komentarzami politycznymi. Do widzenia i do zobaczenia.